Hejka widzowie, dzisiaj nagrywamy 24H na niebiesko, więc przebieramy się. To zaraz się widzimy. Przebieramy się, to zaraz się widzimy. Okej, to jesteśmy, więc w sumie to możemy... A, dobra, działa. To chodźmy wybrać domek. Dom numer 13. Ta przyczepa jest najlepsza, wiecie czemu? No bo patrzcie, sobie sterowanie, zróbmy sobie niebieski domek. To patrzcie, nie tylko jest tutaj taka niebieska, ale też podłoga. To jest właśnie takie idealne. Z niebieskich rzeczy to do picia. Co my tu mamy do picia? Co my mamy do picia? Mamy to i wodę. Mamy jeszcze! Ojej! Jej, chodźmy sobie wybrać. Czekaj, jedzenie bierzemy, to pączek jest niebieski. Tutaj te Doritosy, woda. Coś jeszcze? Niebieski lód. No i to wszystko. To a w ogóle to gdzie jest ona? Reset, reset. Ej, dobra, to też jest fajne. Okej, to reset i... O. Dobra. Mamy niebieskie.
Mamy też Doritosy, wodę, tutaj pączka. Ale fajnie się już to zaczyna widać. Ozdobię to trochę. No bo co, nie ozdobić? Dobra. Niech to już będzie wystawało. Nic nam nie szkodzi przecież. No właśnie, jak tam góra? Dobra. Okej, dobra, wiem. Dobra, jak tu wejść? Dobra, tutaj też muszę ozdobić. No to sobie ozdobię jakoś. Zróbmy basen. Taki niebieski. Dajmy parasol. Dam jeszcze leżaczki jakieś. O, właśnie, właśnie, właśnie. Wiem. Oj, mam limit. To czekajcie, ja jedno światełko. Dobra. Okej, bo ja chciałam jeszcze to dać. Tylko że niebieskie właśnie. O i po sprawie. Ale pięknie mam. O wow. Mam niestety limit. Ale może z tej góry tutaj usunę. Okej, coś jeszcze jest fajnego?
To strzela na jaki? Jest nawet niebieski, dobra. Ale niestety to nie trwa tak długo. No, chyba. Okej. No, chyba. Aha. Dobra, to chodź. Chodź, siadaj. Niech to. Jedziemy. Okej, jesteśmy. Wezmę ją na ręce. Patrzcie. Jakiś sekret był, ale nie pamiętam, jak zrobić go. Dobra.
Bum. Okej, to jestem. Tak. Co możemy porobić? W sumie to ja bardzo nie wiem. To chodźmy. Może... Nie, no nie lubię. Okej. O, dobra, robi się. Oto będzie nasz dom. To nasz domek, jak ozdobmy go troszeczkę. Uwaga, widzowie, muszę wam podziękować za tyle subskrypcji. Jak będę gdzieś wyjeżdżała, na przykład i tak dalej, to będę robiła dla was filmy. Na przykład mogłam zrobić, kiedy byłam w zoo, ale mogę wam przesłać nawet. Ale nie wiem, muszę się będę wtedy spytać. No i jeżeli gdyby nie wy, to ja bym tyle nie osiągnęła. Naprawdę. To było moje marzenie od dzieciństwa. Nagrywanie. Nawet możecie mnie hejtować. Tak dalej. To i tak będę nagrywała. Bo to było moje marzenie.
Okej, widzowie. A, dobra. O, ale ładnie będzie na górze. Wchodzę na górę. O, tak! Wow! Chyba już. Czekaj, dodam. No. No. Pyk! Dobra, tam nie zostanie już takie. Oj. <laughs> Pyk. Okej. O, prezencik. Niebieski, please. Niebieski, Jest! Niebieski!
Mama musiała iść do Ale jeden
Mam niebieski!
Słuchaj, to może ja podjadę.
Sama, ty zaraz gdzieś tam tak skromnie wybierać, że braknie ciasta tu.
Nie, mam wszystko.
Słuchaj, to weź trzy rodzaje jakiego.
No.
Tu jest kawał, nie wiem, gdzie dać
Nie, no to ja podjadę szybko.
Trzy rodzaje weź jakiegoś ciasta.
Halo, proszę państwa.
Tak wiesz, sporo, bo to jednak przyjdzie ich.
Dobra.
O, mięsko ci
To... Co porobić? To chyba moje, tak?
Sylwia,
Dobra, nie moje.
To koło chciałeś? No pójdę. Pójdziesz tam? No to dobrze. Nareszcie, ojciec, coś mądrego.
Dobra, ja tylko damy tam leżaczki. Jak coś widzowie, to na Robloxie nazywam się...
Okej. Hopa! Ja sobie wezmę do go-karta, bo on dla mnie jest najszybszy. Gokarcie, ty mały. Ała! Spadłem z łóżka. Dobra, dam 70. 7-0. Jedziemy. A! Muszę zatankować swoje auto. Jak to było?
Coś tu robić, Sylwia?
Nie działa mi.
Nie, to jakbyś mogła, nie wiem.
To.
Co to robi?
To tutaj na to w kuchni, bo tutaj.
Coś tu nie działa, widzowie.
Tutaj od razu, bo kwiatek.
Ten obiad to jeszcze.
Coś nie działa.
Czekaj, Teduś.
Idę na myjnię. Ale głośno się zrobiło. Chodź, jedziemy. Dobra, wezmę. A! O, super.
Chodź na konie. Koniki! Pum! Ja sobie wezmę koniola. Koniol. Okej, to my. To jestem. To bajo. Kończymy odcineczek. To papatki, misiaczki moje.